Sąsiad zablokował mi auto na pięć minut, więc został bez samochodu na cały weekend. Legalnie. Szybki kontekst. Mieszkam na osiedlu z prywatnymi miejscami parkingowymi. Mam jedno, płacę za nie grube pieniądze. Konflikt? Sąsiad, który uważa, że jak na chwilę to można. Wracam z pracy w piątek wieczorem. Zmęczony, głodny, marzę tylko o kanapie. Zjeżdżam do garażu, a na moim miejscu stoi obce auto. Audi. Idealnie zaparkowane, jakby należało do niego od zawsze. Myślę, dobra, ktoś się pomylił. Czekam dziesięć minut, dwadzieścia, nic. Zostawiam kartkę. To prywatne miejsce. Proszę przeparkować. Idę do domu. Po godzinie auto nadal stoi. Schodzę do ochrony. To miejsce prywatne? Tak. Możemy zadzwonić do właściciela? Już dzwoniliśmy. Powiedział, że zaraz wróci. Wtedy go spotykam. Sąsiad z trzeciego piętra. Spokojnie, stary, tylko na pięć minut. Stoisz tu ponad godzinę. No nie przesadzaj, co za problem. Okej, zapamiętałem. Od tego dnia Audi zaczęło pojawiać się regularnie. Zawsze na chwilę. Raz blokował mnie przed wyjazdem, raz wracałem i musiałem parkować na ulicy. Kartki? Ignorowane, rozmowy, śmiech. Wyluzuj, wszyscy tak robią. Nie, nie wszyscy. Sprawdziłem regulamin garażu i bingo, zakaz parkowania na cudzych miejscach. Po trzydziestu minutach możliwe odholowanie. Właściciel miejsca ma prawo zgłosić. Czekałem. Piątek. Godzina osiemnasta trzydzieści. Audi stoi. Robię zdjęcia. Czekam dokładnie trzydzieści jeden minut. Idę do ochrony. Chcę zgłosić nieuprawnione parkowanie. Jesteś pewien? Bardzo. Telefon. Laweta przyjeżdża szybciej niż pizza. Podpinają auto. W tym momencie z windy wypada sąsiad. Co wy robicie? Zabieramy auto, zgłoszenie. Ale ja tylko na chwilę. Patrzę na niego i mówię spokojnie. Minęło trzydzieści jeden minut. Krzyk. Przekleństwa. Próby dogadania się, za późno. Auto znika. A najlepsze? Był piątek wieczór. Parking policyjny działał dopiero od poniedziałku. W poniedziałek przyszło pismo do wspólnoty. Okazało się, że to nie jego pierwszy raz. Kilka zgłoszeń. Kara. Opłata za lawetę. Opłata za parking. Dodatkowo oficjalne ostrzeżenie. Od tamtej pory miejsce parkingowe nigdy nie było zajęte. A sąsiad? Nawet nie mówię dzień dobry. A ty co byś zrobił na moim miejscu? Zostaw obserwację i lajka, żeby być na bieżąco.